Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w nowym odcinku Pomorski ze Smakiem, w którym sprawdzimy możliwości kuchni i baru restauracji Eliksir, która od sześciu lat mieści się na gdańskim garnizonie. I nie byłam tutaj wcześniej. Trochę się tego wstydzę, bo bardzo dużo różnych opinii o tym miejscu słyszałam i nieraz zdjęcia, szczególnie ich koktajli, widziałam w social mediach i były one absolutnie zachwycające. Restauracja działa w oparciu o foodpairing, czyli koktajle dobierane są do dań i proces ich powstawania jest naprawdę pasjonujący. Mam nadzieję, że będziemy mogli Wam go przybliżyć. Samo miejsce znajduje się w budynku z tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego roku i jego oryginalne elementy, jak na przykład cegła, zostały zachowane, więc jestem sama bardzo ciekawa, jak to wszystko będzie wyglądać i jak te dania będą w takich wnętrzach smakować. Wnętrza zostały docenione między innymi przez Vogue'a, podobnie jak i cała restauracja i koktajl bar, bowiem Eliksir ma na swoim koncie bardzo dużo różnych nagród. Czy będzie smacznie, czy będzie miło? Zobaczymy. Mam nadzieję, że jesteście ciekawi. Zapraszam Was do oglądania. Wow, jakie drzwi piękne. Jaka ta sala jest piękna. W ogóle się tego nie spodziewałam, bo wchodzisz do eliksiru i widzisz długi i szeroki bar. I ja oczywiście oczami wyobraźni widzę siebie przy tym barze w weekend. Ale jeżeli chodzi o dania, to tak nawet przez chwilę się zastanawiałam, kurczę, gdzie oni mają stoliki. A tu się okazuje, że jest jeszcze jedna sala. I wow, i to jakie są te stoliki? Zajmiemy sobie tutaj stoliczek przy dwóch oknach. I to jest ogromny przywilej, że mogę wybrać e, jakikolwiek wolny stolik, bo rzadko kiedy w tej restauracji jest tak pusto, z tego co mi wiadomo. A ze względu na nasze nagrania i naszą dzisiejszą degustację, restauracja została otworzona wcześniej, tak żebyśmy mogli w ciszy i spokoju kontemplować to jedzenie i te koktajle, także czekam. Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę uprzejmie, pozwolę sobie w dwóch zdaniach streścić e, nasze menu.
Dziękuję bardzo.
Pierwsza strona poświęcona jest menu degustacyjnym do wyboru pięć dań, pięć dań wegetariańskich bądź siedem dań.
Mhm.
E, Do każdego menu degustacyjnego możemy dobrać sobie koktajle alkoholowe bądź bezalkoholowe. E, Karta została stworzona tak, żeby każdy koktajl e, idealnie pasował i podkreślał nuty e, każdego dania. Jeżeli nie interesuje nas menu degustacyjne, wówczas przewracamy, przewracamy sobie na kolejną stronę standardowe menu już bez udziwnień, w standardowych porcjach.
Wow. Mm.
E, Także
No dobrze.
Powrócę za minutkę do zamówienia.
Dobrze, to my wybieramy. Dziękuję bardzo.
Proszę uprzejmie.
Ta sala jest przepiękna. Myślę, że mi przyznacie rację. Mam nadzieję, że film to oddaje. Jest tu bardzo elegancko, ale też nie jest krępująco. Natomiast ten super długi bar jest taki bardziej lounge'owy. Tam jest taki klimat odpoczynku, relaksu, tak bardziej może lifestyle'owo, to jest bardziej elegancko. I też tutaj jest cigar room. Można go wynająć, potraktować jako V I P room i właśnie przy jakimś pysznym koktajlu również popalić cygaro w miłym towarzystwie. Oni co tutaj mają w karcie? To, to jest w ogóle, ja słuchajcie, czegoś takiego jeszcze nie widziałam, że menu i dania są na tej jednej stronie. Mamy startery, dania główne, deser, piec i grill, ryba, dodatki, sosy. E, bardzo krótka karta, więc wiele osób by to pochwaliło. Ale czy wy to widzicie? To są głównie alkohole, przeróżne wina z całego świata. Jest też cydr otomiński, który mnie zdziwił, bo to jest nasz gdański wytwór, więc mamy tutaj regionalne trunki i ta karta też bazuje na lokalnych produktach. Ale wracając do koktajli i alkoholi, jest tutaj ponad trzysta pozycji. Możecie napisać mi na dole w komentarzach, czy znacie inne miejsca w Polsce, gdzie byłby taki wybór alkoholi. Bo ja tak chyba nie za bardzo, mało jeszcze wiem o życiu. <laughs> Przejdźmy teraz do menu. Ja mam już tutaj wybrane e, kilka rzeczy. Chodzi mi po głowie zylc. I też prośba do Was, napiszcie mi na dole, czy wiecie, co to jest zylc. Ja Wam już mówię. Wieprzowo-wołowa galaretka. I co ciekawe, tutaj mamy w dodatkach pistację i majonez chrzanowy, czyli połączenie klasyki z nowoczesnością. Pistacja z zylcem w czasach, kiedy był on popularny, raczej pistacja nie była popularnym produktem, także jestem bardzo ciekawa. Jeżeli chodzi o dania, to ja mam ogromną ochotę na halibuta, nie tylko ze względu na to, że uwielbiam tę rybę, ale też dlatego, że jest tutaj coś, co mnie bardzo zaciekawiło. Poza filetem z halibuta, pomidorkami sherry confit, mamy gołąbek z szyjkami rakowymi. Nie wiem, jak oni to zaserwują i to mnie naprawdę zaintrygowało. I też ziemniak z ogniska i sos rakowy z estragonem. Ziemniak z ogniska. Boże, mam nadzieję, że to danie szybko będzie gotowe, bo ja po prostu, naprawdę moja wyobraźnia teraz wariuje. Nie jestem w stanie sobie wyobrazić, jak to wszystko będzie połączone. E, a jeżeli chodzi o deser, to jeszcze nie wiem, może tutaj kelner nam coś podpowie, ale menu naprawdę, słuchajcie, intrygujące. Czy to jest ten moment? O wow, cześć!
Cześć, dzień dobry.
Sam szef kuchni do nas przyszedł, jest mi przemiło.
E, No, to nam jest wyśmienicie miło. Słuchajcie, my pieczywo na początek. E, Trzy gatunki przeważnie w eliksirze występują. E, Focaccia, tym razem na e, paprykowym oleju z wędzonej papryki.
Mm.
Żytnie na zakwasie z czarnuszką i pszenne na zakwasie z prażoną cebulką. Masło palone jako nasz dodatek.
Mm.
Robiliśmy różne masła, ale goście doszli do wniosku, że palone masełko najbardziej im smakuje.
Mhm. Jest najlepsze. Mhm.
Więc to jest taki pre-course. I słuchajcie, zaczniemy w takim razie od zylcu, czyli galaretki w naszym wydaniu wieprzowo-wołowa. Bardzo dużo mięsa, prawie o dziewięćdziesiąt osiem procent, więc to nie jest taka galaretka domowa.
Mhm. O wow.
Tutaj naprawdę mamy praktycznie samo mięso z domowej roboty majonezem chrzanowym, prażoną i kruszoną pistacją i reliszem taką marmoladą z czerwonej cebuli i musztardy gruboziarnistej, gdzie będziemy czuć cały czas ziarna gorczycy, które delikatnie będą nam pękały.
Mhm. Mhm.
Całość skończona oliwą z lubczyku. Więc love it, miłość.
Brzmi pysznie. Ale wspomnienie zylcu sprzed lat odbiega wizualnie od tego, co mam tutaj przed oczami.
To taki klasyczny eliksir. Na wszystko się w karcie zgadza, a na talerzu jest, mam nadzieję, magia.
Klasyczny. Klasyczny eliksir.
Mam nadzieję, że będzie smakowało. Kuba przedstawia koktajl sparowany do tego i widzimy się przy daniu głównym.
Dziękujemy bardzo.
Proszę uprzejmie. Mocno alkoholowy, aczkolwiek słodki koktajl o nazwie Red Hot Vodka Peppers. W koktajlu znajduje się gastrik, czyli rodzaj syropu mocno, mocno zredukowany oraz dokwaszony octem. W naszym przypadku gastryk jest na bazie octu z czerwonego wina oraz wiśni. Wszystko przyprawione bittersem warzywnym naszej produkcji oraz pszeniczną wódką.
O wow.
Na brzegach szklanki znajdziemy wędzoną sól oraz starty czerwony pieprz. Pijąc koktajl sugerowałbym pobawić się solą oraz czerwonym pieprzem. Pozwalając na dostanie się soli do, do ust, będziemy mieli wrażenie, że koktajl nam ewoluuje w smaku, a nabiera jeszcze więcej słodyczy, żeby to doświadczenie z octem z czerwonego wina było jeszcze trochę bardziej przyjemniejsze. Smacznego.
Dziękuję bardzo. I teraz nie wiem, od jakiego pieczywa zacząć, bo na pewno chcę skosztować każdego, a szef tak pięknie opowiadał o tym, co tutaj się znajduje. No i też zaintrygowało mnie palone masło. Nie wiem, czy mieliście okazję posmakować lodów o smaku palonego masła. Są one dostępne w takich miejscach rzemieślniczych. Naprawdę warto, bo smak jest bardzo oryginalny. Mm. Mm. To jest po prostu wspaniałe. Ja nie mam słów. Pieczywo jest smaczne, ale nie jest dla mnie zaskoczeniem. Żytnie, takie gęste, bardzo dobre, niemniej hitem jest właśnie to masełko. No i teraz zobaczmy zylc. Czy odnajdę w tym smak z przeszłości? Zobaczmy.
Absolutnie nie spodziewałam się takiej konsystencji. Mięso jest delikatne, idealnie doprawione, to fajnie przełamane smakiem pistacji. Mm. Ja lubię, słuchajcie, próbować wszystkiego osobno, a potem te smaki łączyć. O Boże. Nie, nie mogę w to uwierzyć. Ten smak jest dla mnie takim zaskoczeniem. Jest tutaj jakaś nuta owocowo-kwiatowa? No nie spodziewałam się, <laughs> słuchajcie, że zamawiając zylc poczuję kwiaty i taką po prostu niesamowitą dziecięcą radość z tego posiłku. Um, także wow. Mm. Jak oni uzyskali taką konsystencję tego mięsa, to ja nie wiem. I prawdopodobnie nigdy się nie dowiem. Bo żeby go skosztować, trzeba przyjść tylko i wyłącznie tutaj, do eliksiru. To jest tak dobre. Jednocześnie i delikatne, i wyraziste. Nie wiem, jak, jak to jest możliwe. Zobaczmy, czy ten koktajl coś zmieni. Nie spodziewałam się w ogóle takiego smaku. Jest on słodko-kwaśny i ta wędzona sól, którą miałam dosłownie tutaj odrobinę na ustach, idealnie podkreśla właśnie to połączenie i też jakby restartuje moje kubki smakowe jednocześnie i mam ochotę na więcej i na więcej i mogę sobie na to pozwolić, ponieważ ja zdecydowałam się na wersję koktajli bezalkoholowych. Mm. I dla mnie jakby skojarzenie z koktajlem bezalkoholowym jest jedno, że nie ma smaku, jest nudna. A to jest po prostu, to jest niesamowite. To ja nie umiem tego opisać, wy musicie sami tutaj przyjść i to sprawdzić. I ja już wiem, że zabiorę tutaj mojego męża w trybie pilnym, bo wiem, że on będzie zachwycony.
Moja droga, cieszę się, że się udało Ci namówić na upselling kawioru do tego dania. Z regionalny zresztą, bo też tutaj z kręgów, ale już nie pomorskich, a e, Olsztyn.
O wow. Okej.
Więc Gosławice, e, nasz polski kawior z jesiotra.
Ale aromat.
Do tego mamy e, gołąbki, dwie sztuki, właśnie z szyjkami rakowymi, spalonymi ziemniakami z ogniska. Do tego halibut, e, smażony na oleju, później tylko wykańczany masłem rozmarynowym i czosnkowym, konfitowane pomidorki i sos rakowy, który połączy pięknie całe to danie. Smacznego.
Pięknie, dziękuję bardzo.
Mi jest żal zjeść to danie, bo talerz wygląda jak dzieło sztuki, jest po prostu przepiękne. No i szkoda, że nie możecie poczuć tego obłędnego aromatu. To jest taki moment, w którym mam absolutnie mieszane uczucia, bo z jednej strony mi jest bardzo przykro, że niszczę tą niesamowitą kompozycję, ale z drugiej nie mogłam się już doczekać, aż skosztuję, bo te aromaty tutaj po prostu no, są bardzo, bardzo kuszące. Zacznijmy od gołąbka z szyjkami rakowymi, których jestem wielką fanką. Mm. Młoda kapusta, szyjki idealnie takie jędrne, po prostu w punkt przygotowane. Mm. Bardzo dobre. Ale to danie też ma w sobie taką uroczą delikatność. I halibut. Przepyszny. Gorąca skórka, taki maślany posmak i kawior. Mm. I tutaj, jeżeli lubicie wyraziste smaki, to w tym kawiorze je znajdziecie, bo naprawdę no, smak jest przeobłędny. Mm. Oni mnie absolutnie kupili tym daniem. Ja będę musiała wrócić na nie jeszcze raz. Jeżeli chcielibyście kiedyś skosztować kawioru, ale boicie się, że ten smak będzie taki dla Was zbyt mocny, zbyt wyrazisty, to ten Antonius ma smak wyrazisty, ale nie mm, ciężki. Jest taki naprawdę bardzo przyjemny, jak te kuleczki pękają na języku. Mm. I smak wypełnia w pełni nasze kubki smakowe. No to jest po prostu przepyszne. Jest jedna rzecz, której nie mogę tutaj znaleźć i się nie dopatrzyłam. I to jest ten ziemniak z ogniska. I tak się zastanawiam, czy on jest może mm, pokrojony w mniejsze kawałki i jest w tym gołąbku. Tego nie wiem, musimy się dowiedzieć, ale tego mi tutaj trochę zabrakło, tego smaku, bo się właśnie nastawiłam na taki mocno wędzony smak tego wspomnianego ziemniaczka. Ale ryba. Obłęd. Mm. No przecież, moi drodzy. Mm. Wytrawny. Z taką lekką nutą kawy, ale ta kawa też nie jest tutaj dominująca. Bardzo ciekawe, bo zazwyczaj kawa dodana do koktajli sprawia, że innych smaków już nie ma, bo ona jest taka mocno dominująca, a tutaj jest tylko jest taka smooth, taka gładka, takim bardzo przyjemnym dodatkiem i ten koktajl jest taki bardziej Właśnie wytrawny, co już powiedziałam, jest mocniejszy. Naprawdę bardzo ciekawy. I on, tak mi się wydaje, że mógłby też fajnie smakować z jakimś deserem.
Czas na deser.
O Jezu, jaki śliczny!
Moi kochane, wuzetka.
Wygląda jak kapelusz.
Klasyczna nasza wuzetka.
Klasyczna, no jak ja mogłam się nie domyślić, że to jest klasyczna wuzetka, moi drodzy.
Klasyczna wuzetka, w smaku przynajmniej, więc już wiemy, czego się spodziewać w środku.
Okej.
Czekolada, śmietana, owoce. Serwowana z paloną czekoladą i orzechami i z rabarbarem i malinami. Dokładnie z rabarbaru i malin jest zrobiony lód, który oczywiście jest na sajdzie.
O Jezu.
Mam nadzieję, że w tą pogodę będzie idealnie smakował.
Rabarbar. Brzmi pysznie, dziękuję.
Do zobaczenia.
O!
Ja pozwolę sobie dorzucić swoje dwa grosze. Przygodę z koktajlem o nazwie Here Comes the Sun. Sam koktajl jest tak naprawdę zapowiedzią nadchodzącego już niebawem słońca. Jest szprycerem, koktajlem niskoalkoholowym, bardzo orzeźwiającym na bazie wódki pszenicznej, francuskiego winiaka składającego się z, z trzech szczepów win oraz likierów pomarańczowych, sody z kiwi oraz kordiału, czyli kwaśnego syropu na bazie kokosa oraz rabarbaru.
Mhm. Mhm.
Na zdrowie.
Dziękujemy. No dobra, zobaczmy, czy będzie tutaj... O wow, o wow. Ja muszę to nagrać, słuchajcie, z tej strony, bo to wygląda tak pięknie, wy tego jeszcze nie widzicie, ale ja to dogram i zaraz to zobaczycie. O wow, ale niespodzianka. Mm. Mamy śmietanowo-czekoladowy środek. O matko. Mm. Ale to jest pyszne. Śmietanowe. Czekolada jest bardzo delikatna, fajnie się rozpływa na języku. Mm. I przełamanie kwaskowym sorbetem z rabarbarem. Przepyszne. Zobaczmy koktajl. Mm, orzeźwiający. Taki typowy szpric, ale nie typowy, jeżeli chodzi o smaki, bo tutaj łączą się różne e, smaki owoców. Kilka kęsów później jeszcze taka jedna myśl mnie naszła, że super jest tutaj połączenie różnych struktur. Nie? Że właśnie mamy też ten taki chrupiący crunch, mamy rozpływający się w ustach i zimny sorbet, no i mamy puszysty biszkopt czekoladowy z chrupiącą skórą i ze śmietaną. To wszystko tak fajnie Łączy się ze sobą, ale też każda rzecz osobno e, smakuje po prostu wybitnie. No wybitnie, no to jest najlepsze słowo, jakiego mogę użyć. Zawsze w podsumowaniu lubię powiedzieć o tym, komu polecam dane miejsce. No i też moi kochani widzowie często pytają o to, jakie miejsca polecam na różne okazje. I Eliksir zdecydowanie jest restauracją, którą poleciłabym na wykwintną randkę, którą poleciłabym również na spotkanie biznesowe, ale nie tylko, bo widzę tutaj również siebie albo Was z Waszą ekipą przyjaciół, z którymi będziecie mogli przetestować ich wybitne i genialne koktajle. Jeżeli jesteście spoza Trójmiasta i zachęciły Was te obrazki, które tutaj widzieliście, to słuchajcie, oni mają sklep internetowy, na którym możecie kupić takie prepy, różnego rodzaju wyciągi, soki z różnymi ziołami zamknięte w butelkach. Eliksir ma też swój kanał na YouTube, na którym pokazuje, jak z czym to połączyć, aby nawet w domowym zaciszu wypić wykwintny koktajl. Jeżeli chodzi o dania, to absolutnie jestem pod ogromnym wrażeniem i przepraszam Was bardzo, ale nie jestem w stanie wskazać <laughs> jednego dania, które najbardziej by mi smakowało, bo wszystko mi smakowało. I wielkim zaskoczeniem był tak naprawdę każdy element, który znajdował się na trzech talerzach. Ja na pewno tutaj wrócę jeszcze nie raz, bo to, co przeżyły moje kubki smakowe, to jest po prostu nie do opisania. Dziękuję Wam bardzo, moi drodzy, za uwagę. Zapraszam Was serdecznie do pisania komentarzy, co mielibyście ochotę zjeść z tego, co widzieliście i czy to miejsce przypadło Wam do gustu. Do zobaczenia i Wasze zdrowie.